Dzisiaj jesteś najszczęśliwszą osobą. Za sześćdziesiąt minut będziemy modlić się za ciebie i twoją rodzinę. Dotknij wizerunku Matki Bożej i napisz Amen. Ona ci pomoże. W ciszy złóż prośbę do Matki Bożej w swoim sercu. Następnie dotknij wizerunku Maryi, a twoje Amen zostanie spełnione. Matka Boża modli się za nas. Panie Jezu, czuwaj nad moim domem, moją rodziną i tymi, których kocham. Spełnij dla nich to, czego ja nie potrafię, i obdarz ich pokojem i miłością. Amen. Bóg mówi, to bardzo proste. Patrzcie na mnie sercem, a duch wasz natychmiast się umocni. Otrzymacie ścieżkę praktyki i pokieruję każdym waszym krokiem. Moje słowo będzie ci objawiane w każdym miejscu i w każdym czasie. Bez względu na to, gdzie, kiedy lub w jak wrogim otoczeniu się znajdziesz, sprawię, że będziesz widział jasno, a moje serce objawi ci się, jeśli spojrzysz na mnie swoim. W ten sposób pobiegniesz naprzód drogą, nigdy się nie gubiąc. Bóg zawsze błogosławi tych, którzy naprawdę wierzą w Niego i polegają na Nim. Kliknij niebieski link w moim profilu. Napisz „Dziękuję Bogu” i podziel się tym z tymi, którzy również potrzebują Jego pomocy.